Cześć, witajcie, Artur Brzychcy, Loża Dżentelmenów. Dzisiaj, słuchajcie, o, o dziwo nie o whisky. Chociaż trafiłem w to miejsce ze względu na whisky, na whisky, której jeszcze nie ma, natomiast już niedługo prawdopodobnie się na rynku pojawi. Jest nowa destylarnia w Szkocji na tym pasie hybrydów zewnętrznych, niedaleko, niedaleko wyspy Skye, czyli tej wyspy, z której pochodzi whisky Talisker. Tam powstała destylar, destylarnia Isle of Harris, no i Isle of Harris oznacza tyle, co wyspa Harris w Geliku. I to jest, słuchajcie, miejsce o tyle niezwykłe, że ponieważ to jest miejsce troszeczkę zapomniane, to jest miejsce, gdzie ludzie wciąż mówią w Geliku. To jest niesamowite. Nigdy nie przestali, bo dzisiaj Szkoci często wracają do Gelika, tak? Wracają do tego swojego dawnego języka. Natomiast no, językiem urzędowym jest angielski. <laughs> Natomiast na Harris nikt nigdy nie przestał mówić w Geliku. Naród no, biedny, bo tam tak naprawdę tylko ryba i tylko wełna owcza. Coraz więcej ludzi stamtąd ucieka. Jak Andrew Bakewell kilkadziesiąt lat temu przyjechał na tą wyspę, to się zakochał, bo ta wyspa jest absolutnie przepiękna. Zakochał się w, w tej miejscowości. Jak on tam przyjeżdżał, to było mniej więcej około czterech tysięcy mieszkańców tej wyspy. W przeciągu nie, niecałych dwudziestu lat e, liczba mieszkańców spadła do dwóch tysięcy. W związku z tym zatrważająco niskiej ilości. Dlaczego? No bo młodzi nie chcą tam żyć. Młodzi chcą mieć dostęp do rozrywek, do kultury, tak, do, <laughs> nawet do wiedzy, a nie miast, miejsc, miejscowość, wysepka, gdzie, gdzie są tylko małe wioseczki rybackie, e, gdzie są e, stada owiec i tak naprawdę nic się więcej nie dzieje. Dlatego Bakewell podjął e, się pomysłu raz na biznes, a dwa też pomysłu takiego socjologicznego, żeby troszeczkę tą wyspę ożywić i postanowił zrobić destylarnię. Destylarnię, w której docelowo będą robiono, będzie robiona whisky, znaczy whisky już jest robiona, tak? Natomiast pomimo tego, że już minęły trzy lata, czyli ten okres, który musi whisky przeleżakować w dębowej beczce, trzy lata i jeden dzień, przypominam, żeby mieć prawo do nazwy Single Malt Scotch Whisky, o tyle Słuchajcie, oni stwierdzili, że nie będą tak robić, tak postępować, że wypuszczą swoją whisky dopiero w momencie, kiedy uznają, że ona dojrzała. No to jest bardzo dobre podejście oczywiście, no ale też kontrowersyjne o tyle, że wiadomo, że to jest mrożenie kapitału. Szczególnie, że jeżeli jeszcze zorientujemy się, że to jest destylarnia, w której pracuje nadzwyczaj wiele osób, dlatego że Bakewell koniecznie chciał poruszyć miejscową ludność i sporo osób pozatrudniał. Oni już dostali nagrodę na najlepsze centrum wizyta-, wizytacyjne w destylarni. Dostają sporo nagród, między innymi za to, co stoi na stole. To jest gin. To akurat nic niezwykłego. Bardzo często zanim się destylarnia zacznie produkować whisky, produkuje na początku gin, bo gin się produkuje szybko i nie musi leżakować. W związku z tym e, sprzedaje się tu i teraz, a nie czekamy długie lata e, na coś, co wyrośnie nam, w, co tam dojrzeje w beczkach. Tak? W związku z tym tutaj ten krok jest absolutnie zrozumiały, natomiast już mniej zrozumiała jest filozofia wokół tego ginu. Jest mniej zrozumiała przez księgowych, natomiast przez nas, ludzi, yy, którzy się mają pasjonować potem aromatem i smakiem tego a, trunku, to jest jak najbardziej zrozumiałe i jak, i jak najwspanialsze tak naprawdę. Zobaczcie, to jest gin, który jest robiony e, oczywiście <clears throat> na bazie e, jałowca, przepraszam, e, tak jak każdy gin, ale oczywiście jest infuzowany mnóstwem różnych e, miejscowych, e, czyli rosnących na Isle of Harris, e, miejscowych ziół e, i przypraw. Natomiast niesamowite jest to, że oni tak bardzo chcieli stworzyć coś wyjątkowego i całe myślenie Bakewella idzie w tą stronę, żeby cały czas pokazywać charakter wyspy Harris, że zanim przyjedziemy na tą wyspę, zanim e, pomożemy tam napędzić tą e, gospodarkę, zanim spowodujemy, że e, za, dzięki naszym pieniądzom, e, czyli turystom, e, whiskoturystom, ginoturystom, e, czy po prostu turystom, e, zanim tam dotrzemy, to już się w niej zakochamy, a przynajmniej będziemy częściowo rozumieć jej charakter. I między innymi taki jest ten gin. E, Dlaczego? Dlatego, że oprócz tego, że jest infuzowany e, poprzez zioła i roślinność, która jest tam na wyspie, to oni poszukiwali czegoś takiego, co jest typowe tylko, tylko dla tego regionu. I znaleźli. Mianowicie jest coś takiego jak wodorost cukrowy, sugar kelpie, który No, rośnie głównie wokół tej wyspy Harris. I jeden z elementów używanych do tego ginu to jest właśnie ten wodorost. Co więcej, można użyć seryjnie produkowanej butli i bardzo oszczędzić, bo koszt szkła przy, przy robieniu whisky jest, nieba, jest nie, niebagatelny i, i wcale to nie jest tania sprawa. Natomiast oni znowu stwierdzili, że jednak nie pójdą na skróty i że zrobią coś niezwykłego. No i zobaczcie, ta butelka jest bardzo niezwykła i ponoć oddaje kolor wody, która jest szczególnie tu na dnie. No tego nie widzicie na pewno, ale tutaj jest bardzo niebiesko na dole. Kształt jest bardzo nietypowy, bardzo nierówny. Nawiązuje też do wirów, które są przy wyspie Harris. Tutaj sam papier też jest z w, kawałkami miedzi, ale też z kawałkami właśnie tego wodorostu. W związku z tym to się wszystko naprawdę fajnie trzyma kupy. Butelka jest nierówna, natomiast butelkę projektowali jedni z najlepszych projektantów szkła, ale nie, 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 nie tworzyli jej, nie wymyślali jej siedząc u siebie w biurach, tam we Włoszech czy we Francji, tylko słuchajcie, zostali zaproszeni na Harris i taki był wymóg klienta, czyli właśnie Bakewella, że, że oni najpierw przyjadą, poznają ludzi, poznają charakter tej wyspy i dopiero będą tą butelkę projektować. I w ten sposób to powstało, pomimo tego, że sobie sami namnożyli kosztów. W związku z tym zobaczcie, jak bardzo Bakewell poświęcony jest temu, żeby przede wszystkim Isle of Harris, wyspa Harris, żeby nabrała życia, wigoru i żeby tam się naprawdę działy różne rzeczy. I powiem Wam szczerze, ja na tej wyspie jeszcze nie byłem, ale słowo jeszcze jest tutaj kluczowe, bo po tym jak porozmawiałem z ludźmi z tej destylarni, jak poznałem historię Bakewella, zobaczyłem, jak oni od tego dwa tysiące piętnastego, bo w październiku dwa tysiące piętnastego roku dopiero została ta destylarnia otwarta. To w tak krótkim czasie oni osiągnęli już naprawdę bardzo dużo i się nie, absolutnie się nie zamierzają zatrzymać. Pędzą cały czas do przodu, natomiast nie pędzą na ilość, tylko zdecydowanie jakość jest dla nich niezwykle ważna i bardzo ważny jest duch Harris. W związku z tym to jest coś, co mnie absolutnie do tego projektu przekonuje. Nie mogę się doczekać whisky stamtąd, natomiast słuchajcie, ponieważ jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Na razie mamy gin. Gin, ja uważam, jest, znaczy ja nie jestem wielkim fanem ginów, to od razu Wam się przyznam. Natomiast wiem, w jakie ręce ten gin później oddam, bo to jest gin, który na pewno przyda się dobrym, dobrym barmanom, a Jakiego barmana uważam za dobrego z niskim głosem. To wiecie doskonale, w związku z tym już wiecie, gdzie Isle of Harris później szukać. Dobrze, słuchajcie. Oczywiście e, gin biały, e, bez dziwnych kolorów, czysty, e, czysty i klarowny, czterdzieści pięć procent mocy. No oczywiście w nosie jodła, sosna w pierwszej kolejności, ale i ziołowe takie nuty, trochę oregano, e, trochę, hmm, to nie rozmaryn, tylko e, może sobie zaraz przypomnę. Takie zioło używane w kuchni. Kolendra. O, już wiem. O, a teraz pod spodu wychodzą cytrusy. Cytryna, bardzo wyraźnie. Ale i trochę takich bardziej gorzkich cytrusów, trochę grejpfruta, może troszkę limonki. No i coś takiego słodkiego, delikatnego. Co to jest to słodkie? To może być ten wodorost, słuchajcie, dlatego że to jest takie słodkomorskie jakieś, takie dziwne. Ale, przewa- ale absolutnie przeważający jodła, sosna, potem cytrusy, tak? No i te zioła, które tam tak to wszystko otaczają, dodając em, wytrawności i goryczki. Dobra. Mm. To jednak nie wiem, czy oddam Grzesławowi. Hmm. Ja go próbowałem dawno temu, nawet zrobiłem odcinek, później się okazało, że coś e, było zepsutego. No z dźwiękiem oczywiście. A, i już e, i ten odcinek do Was nie poszedł, natomiast mm, butelkę odstawiłem i o niej zapomniałem. I teraz do niej wróciłem i dopiero mm, sobie uświadomiłem, jak ona jest dobra. Słuchajcie, Dużo słodyczy. Ewidentnie to jest ten wodorost, bo to czuć nawet troszeczkę mi się kojarzy, jak się na tortach kładło kiedyś taki był listek, który był nasączony cukrem. Kojarzycie? Takie, takie, takie coś zielonego. To się jakoś tam nazywa. Oczywiście nie, nie pamiętam tej nazwy. Muszę się tutaj ponadrabiać. Bardzo Was za to mm, przepraszam. Natomiast tam jest tak, że trochę jest taki, jest dużo słodyczy, ale i taka zieloność niepokojąca w smaku tam wychodzi, czyli coś takiego roślinnego właśnie. I tutaj jest podobnie, przy czym jest delikatna nuta też właśnie taka morska, w związku z tym moim zdaniem to jest ten wodorost absolutnie. Więcej cytrusów w ustach, dochodzi nawet pomarańcza, uważam. Oczywiście jodła, oczywiście sosna i kolendra. To ta kolendra z nosa tutaj bardzo wychodzi w ustach. Mm. Ale tych cytrusów po prostu masakra, mnóstwo. Co więcej, tekstura jest taka, jak się mm, zje, mm, po, po, znaczy zje, pogryzie skórkę od cytryny właśnie. To jest tak, w ustach jest tak specyficznie, jest tak dużo tej woskowości cytrusowej. Bardzo fajny efekt i fajny, długi finisz, proszę Państwa. Naprawdę fajnie. Jeżeli ktoś jest miłośnikiem ginu, mówię, ja średnio. Natomiast jak ktoś jest miłośnikiem ginu, to myślę, że taką butelkę powinien sobie e, sprawić. E, my żeśmy walczyli o to, żeby Loża Dżentelmenów miała, e, e, mogła wprowadzać na rynek Isle of Harris. No, finalnie żeśmy się nie dogadali. Zresztą nie ma co się dziwić, bo my te zasięgi sprzedażowe tak naprawdę nie mamy zbyt dużo, bo jesteśmy malutką firmą. A, a tu potrzeba no, potężnego gracza, tak naprawdę potężnego gracza, który by ten e, gin był w stanie powprowadzać i do dobrych sklepów, i do horeki, tak, no przede wszystkim, bo to jednak jest wciąż przede wszystkim dla barmanów. Co więcej, cena nie jest zbyt niska, to jest już bardzo ekskluzywny a, gin, natomiast gin, który zdobywa mnóstwo, mnóstwo nagród i po spróbowaniu już się absolutnie nie dziwię. W związku z tym, słuchajcie, Isle of Harris, miejsce e, wspaniałej wełny na tweedy. E, Tweed z Harris zresztą jest bardzo e, znany, to się zapytajcie e, krawców i specjalistów od, od, od wełen.
Ryba, znaczy porty rybackie, tak? No i teraz jest destylarnia z dużym centrum wizytacyjnym. Ja na pewno tam pojadę. Sugar Kelp, tak, jest napisane nawet tutaj na etykiecie, nie zwróciłem wcześniej uwagi. Pojadę, myślę, że nawet ten gin tam na miejscu będzie smakował zupełnie inaczej, a przede wszystkim czekamy na whisky, która mam nadzieję, że już niedługo, już za chwilę, za momencik, może za rok, może za dwa się na rynku pojawi i wtedy spróbujemy whisky. Myślę, że przy takim nastawieniu, przy takim podejściu ta whisky też będzie znakomita i absolutnie niezwykła. Dobra, dzisiaj tyle. Dzięki Wam śliczne. Gin Isle of Harris, słuchajcie, um, spróbowany. O kurczę, słuchajcie, nawet, nawet na, na banderoli tutaj, nie wiem, czy to zobaczycie. Zobaczcie, co tutaj są parametry geograficzne wyspy, żeby, żeby żeglarz mógł trafić. To w ogóle niesamowite. Super pomysł. Piękny też korek. Nie, naprawdę jestem pod bardzo dużym e, wrażeniem e, tej butli, tego, co jest w butli, e, podejścia ludzi, tego, jak oni są oddani e, filozofii. E, mówią, że to nie jest przede, przede wszystkim to nie jest biznes, przede wszystkim to jest filozofia i przede wszystkim to jest miłość do tej wyspy. I bardzo w to wierzę, dlatego że nie wszystko da się zagrać, jak się, jak się z kimś rozmawia. No chyba że jest się genialnym aktorem, no a to jednak nie podejrzewam, żeby ze względów aktorskich tam ludzi dobierano. Słuchajcie, jeszcze raz dzięki wielkie i do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam Was, hej.